Po tym meczu głównie mówi się o fantastycznej atmosferze na trybunach. Widziałem pana na trybunach. To chciałbym pana spytać.
Ja muszę powiedzieć, że to jest naprawdę, naprawdę fantastyczny stadion. W ogóle wszystko tam jest fantastyczne. Każde miejsce, wejście, ludzie dobrze się czują, sympatycznie, dobrze widać.
Do czasu jak się mecz zacznie, tak?
Dobrze, dobrze widać. No, ja muszę powiedzieć, że już...
I potem jest pierwszy gwizdek sędziego w tym meczu.
Nie, no to nie oszukujmy się. No wiadomo, że dziennikarze nikomu niczego nie przebaczają i lubią szaloną krytykę. No, mamy piłkę, taką mamy. Jeżeli mamy piłkarzy, którzy mają jakieś tam problemy z techniką indywidualną czy coś takiego, no to widać w czasie gry, przy jakimś tam szybkości to wychodzi, no ale nie narzekajmy ciągle na wszystko i na wszystkich. No.
No to ja się spytam, co się panu w tym meczu podobało, patrząc na boisko.
To znaczy, ja bym powiedział tak, co mi się podobało. Podobała mi się mądra i prosta gra Lecha, jaką im zorganizował trener Rumak. Przede wszystkim wydaje mi się, od razu się nastawili, że gramy spokojnie, gramy na kontrę i tak prawdę powiedziawszy, to Lech w przeciągu meczu wyprowadził 15 kontr, z czego 14 razy Rudniew źle trzymał linię spalonego i był na spalonym, a raz udało mu się zerwać dobrze i strzelił bramkę.
Udało mu się zerwać, strzelić gola, no.
Tak mi troszeczkę przypominał dobrego Inzaghiego, który w czasie meczu cały czas był na linii spalonego i mu gwizdali, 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 aż raz złapał dobry moment i strzelił bramkę. Później się bardzo mądrze, bardzo mądrze bronili. Legii czego brakowało? No Legia gra bez środkowego napastnika. Ten mecz grała, no bo Luboja tam sobie zorganizował ten swój taki kwadrat serbski kwadrat 4 na 4.
Ogródek taki, ogródek, tak?
On tam dostaje piłkę, on bardzo szybko wymienia z kimś krótką piłkę i wrzuca takiego lobika, żeby ktoś na to wszedł. W pierwszej połowie nie miał kto na to wejść, czy się nic nie działo. W drugiej połowie wszedł Gol, który był jeden z lepszych zawodników, tam dwa razy jakimiś nożyczami coś próbowali zrobić. Natomiast no, to, co ja widziałem na przykład w Legii, bo można też mecze przegrywać, że Legia jest szalenie, szalenie uzależniona od Luboi, od jego chimerów, od jego grania, od jego formy. I teraz zawodnik, który nie trenował zimą, bo miał kontuzję, ja widziałem, cały czas go widziałem złamanego, cały czas w przysiadzie po każdej akcji, ręce na barkach, ręce na kolanach, poprawianie getr, bo to jest takie szukanie szybko dobrego oddechu. I teraz tak, zawodnik, który odgrywa tak wielką rolę w tym klubie, tak wielką rolę dla tej drużyny, kto ma piłkę w ostatnich 30 metrów, na niego patrzy, to trzeba się zastanowić, czy od niego nie trzeba więcej wymagać, czy nie trzeba mu stworzyć jakiejś konkurencji, że on to nie może być taką, nie wiem, w cudzysłowie
Świętą krową, tak?
świętą krową, że można na boisku robić, co mu się podoba, jak mu się podoba, tylko jak on jest napastnikiem, to musi grać pomiędzy czasami dwoma środkowymi, musi wejść, on musi wejść w pole karne, prawda? Bo on na notę dobrą u tutaj kolegi redaktora, to on zawsze zapracuje, prawda? Bo on trzy razy przyjmie bardzo mądrze piłkę, umie się zasłonić, umie zagrać 1-2. Jak jest rzut wolny, którego wczoraj nie było, bo lechiści grali mądrze, nawet nie robili rzutów wolnych z 25, z 20 metrów, czyli nie miał rzutu wolnego, to on gra troszeczkę tak jak gdyby dla siebie, pod siebie, no ale z drugiej strony to też on ma swoje lata, ma 34 lata, kontrakt jeszcze przez rok, to musi się to jakoś dbać o siebie, żeby...
Całe życie grał jako drugi napastnik, a nie wysunięty.
A pan by przedłużył z nim ten kontrakt? Pan by z nim przedłużył ten kontrakt o rok, widząc Luboję?
Nie, wydaje mi się, że Legia to dobrze zrobiła, bo Legia liczy i ma nadzieję, że zdobędzie tytuł mistrza Polski i będzie grała eliminację Champions League, czyli Luboja może być pierwszym, drugim albo i trzecim napastnikiem. Nie wiem, jaką politykę zrobi Legia, ale Luboja może być jednym z trzech. Natomiast jeżeli Luboja będzie miał status zawodnika, który może robić jak mu się podoba na boisku, bo mi tak wygląda, mówię to zupełnie szczerze, ja do niego nic nie mam. Widać, że ma trochę techniki indywidualnej. Ja pierwszy raz byłem na stadionie, oglądałem stadion, to mi się wydaje, że on jest tak naprawdę, może robić co mu się...
No, widać, że to jest piłkarz po prostu.
Widać, że to był
No. Widać, że to jest piłkarz.
Daj szansę, bo Kaziu ma coś.
piłkarz, widać, że to był wielki piłkarz.
A, jednak był.
Na polską ligę to widać, że to był wielki piłkarz, jeszcze dużo umie, ale no musi dużo, dużo więcej z siebie dawać, bo drużyna od niego tego oczekuje.
Tak, na pewno tutaj o Luboi można było mówić dużo. Na początku z Radowiczem tworzyli parę świetną i tak naprawdę od początku sezonu.
Mówisz o początku sezonu.
Luboja był piłkarzem, który przyszedł. Dla młodych piłkarzy to był jednak duży autorytet. I ta drużyna poszła w górę. Tak samo jak Żewłakow w obronie dał taką pewność siebie drużynie. I tacy piłkarze na pewno muszą być. I obojętnie, Luboja, mając 35 lat, nie zmienił się jako piłkarz i on nie straci dużo na tym, że ten rok czasu już jest za nim. Natomiast ja chciałem zwrócić jeszcze w tym meczu na jedną rzecz uwagę. Dlaczego Legia nie wygrała tego meczu? Jechałem gdzieś z meczu, słucham w radiu wypowiedzi Rumaka. Rumak mówi tak: jedziemy do Warszawy po zwycięstwo. Jedziemy grać dobrą piłkę, do przodu, jedziemy wygrać. I tak naprawdę patrząc się na tego młodego człowieka, który tak naprawdę dopiero zaczyna, można się śmiać z niego. Jeszcze nic nie zaczął, a już po prostu się wymądrza. Nie, po prostu to wszystko wypływa od niego. I te cztery mecze, czy te cztery mecze wygrane, dały wiarę piłkarzom, że jemu trzeba wierzyć, że to, co on mówi, to robimy i jest lepiej. Jest dużo lepiej niż za Bakero. I Lech Poznań pojechał grać w piłkę. Legia nie wymieniała w środku pola tylu podań, 5, 6, 7. Tak jak robił to Lech na kartoflisku, bo tak naprawdę trzeba powiedzieć, że tutaj obojętnie Barcelona by przyjechała, też by miała problemy z przyjęciem piłki, bo to boisko by było widać było, że ta piłka skacze.
Tępe troszeczkę było.
Widzieliśmy taką sytuację, gdzie Legia miała Nacho Novo, miała dotknął taką piłkę,
Tak, ale jeżeli byś jednak zrobił, to Legia utrzymywała się dużo chyba więcej przy piłce niż zawodnicy Lecha.
ale utrzymywała się na swojej połowie bez pressingu, natomiast Lech to robił w środku pola, wyprowadzał te kontry, próbował wyprowadzić te kontry, na jeden kontrakt do przodu. I natomiast tak naprawdę trener Skorża, grając u siebie, mecz praktycznie, który dawałby 80, może 90% szansy na Mistrzostwo Polski, w jakiś sposób taki wymijający trochę. No gramy z przeciwnikiem bardzo dobrym, nie wiadomo jak to będzie. Tu zazwyczaj takie mecze się układają, że trzeba bronić tego wyniku, trzeba grać jednak asekuracyjnie. To mnie się bardzo nie podobało.
Mi się nie wydaje, ja nie mam takiej ekspresji, że opinii, że Legia grała asekuracyjnie.
Druga rzecz, ale jeszcze jedną rzecz chciałem powiedzieć. Dlatego tak mówię i dlatego tak uważam, że Rzeźniczak, piłkarz typowo defensywny, który zazwyczaj był obrońcą, wchodzi do środka pola, jest gol na ławce rezerwowych, który wszedł, dał dobrą zmianę. To już jest sygnał dla drużyny. Jeżeli ja jestem w drużynie, ja widzę, że trener tak naprawdę zabezpiecza środek pola, daje defensywnego pomocnika, to tak naprawdę już ta pewność siebie mniej jest odbierana. Czyli my tak naprawdę musimy uważać. To jest taki, moim zdaniem, zły sygnał dla trenera. Trener musi być pewny siebie. Tak jak właśnie to robił dla drużyny.
Znaczy, zły sygnał dla drużyny chyba, nie dla trenera.
Tak, zły sygnał dla drużyny. Takie jest moje zdanie.
Ale
A ja chciałem pana spytać...
To czekaj jeszcze.
jeszcze jedna rzecz, są też wypowiedzi trenera Skorży z konferencji prasowej przed meczem, który też właśnie uzasadnił już taką grę, prawda?
Aha, proszę Antek.
On już budował sobie alibi na grę dwójką defensywnych pomocników, że dawał przykład meczu niezbyt trafiony, prawda, meczu Chelsea z Barceloną, że tam też był futbol zachowawczy, prawda, zupełnie inna półka, ale porównanie podobne. Dlatego wydaje mi się, że rzeczywiście tu się zgadzam, że no sygnał dla drużyny był fatalny. Już pomijając to, ja co do Ljuboji jeszcze mam jedna rzecz, że Ljuboja i tak się zmienił mentalnie. Panie Zbigniewie, zapewniam pana, bo on naprawdę pracuje nad sobą. Widać, że on miał taką skłonność, pamiętacie dobrze, rugania piłkarzy, zwłaszcza tych młodych. Ja pamiętam, jak w meczu Pucharu Polski w Gdyni z Arką bardzo tam zrugał Michała Żyro, prawda? To na pewno nie pomaga tej drużynie. Zwłaszcza jeśli piłkarze widzą właśnie ten styl taki cwaniacki gry Ljuboji, że on jednak się oszczędza, prawda? Kiedy ma pretensje do młodych kolegów, to na pewno nie buduje też jakiejś atmosfery. Wydaje mi się, że to też jest kłopot, o którym trzeba powiedzieć.
No też pamiętajmy, że z Legii odszedł Rybus, odszedł Borysiuk i odszedł Komorowski.
Przede wszystkim Rybus. I to jest...
I kiedyś to musiało wyjść, prawda?
Tak, tak. Rybus jest znaczą nową, nie ma Rybusa.
Że drużynie jest trudniej, bo to jest 1/3 pierwszego składu.
Pewnie, że to na pewno jest to smutna sprawa, bo ja cały czas uważam, że największy potencjał, jeżeli chodzi o polskie drużyny, na pewno jest w Legii. To z racji tego, że jest w Warszawie, że ma piękny stadion, że ma bardzo wielu kibiców, że Warszawa to nie tylko jest stolica kraju, to jest stolica, że tak powiem, biznesu, prawda, że tu znaleźć sponsorów, VIP-ów, ludzi, którzy przyjdą, którzy wykupią swoje miejsca i tak dalej, i tak dalej. Jest dużo łatwiej niż gdziekolwiek indziej, czyli w pewnym sensie Legia, nie wiem, czy Legia się przygotowywała, czy chciała swoje bilansy, że tak powiem, bardzo wyrównać, poprawić, dlatego sprzedanie.
O to chodziło, o to chodziło.
Nie o to chodziło niektórych zawodników, bo wydaje mi się, że to chyba był błąd, bo jeżeli by to błąd, jeżeli klub, prezes, dyrektor sportowy dostali taki zastrzyk informacji, takie zadanie, to z tego zadania się wywiązali bardzo dobrze.
Mają kilka milionów euro, prawda? I
Natomiast Legia by miała wszystkich zawodników, dzisiaj to by może miała kilka punktów więcej, mogłaby zdobyć tytuł mistrza Polski, walczyć o Champions League i to pewnie by się im, jaka wizja bardziej futurystyczna, przyszłościowa, może by się im bardziej opłacała, aczkolwiek trudno mi tutaj polemizować z kimkolwiek na jakikolwiek temat, bo nie wiem, jakie były założenia właścicieli spółki.
Szturchnął pan, i to dosyć mocno, trenera Rumaka w jednym z felietonów w Interii.
A, no absolutnie, no absolutnie nie.
Po naszym programie.
No to za chwilę będzie cytat z pana. No nie wiem, wszyscy tak to odebrali. Może pan na to spojrzał inaczej.
Ale bo ja kiedyś Kochanowski czy Rej powiedział, że nasz język jest bardzo prosty, a my tego nie rozumiemy.
No i widzimy, co pan powiedział, bo pan powiedział właśnie to, co tutaj widzimy.
To tak.
Bo to było zaraz po naszym programie, prawda? W kwietniu.
No tak, panowie, ja przypomnę sobie program, jak był trener Rumak u was w programie, no ja mówię, kilka lat w piłkę grałem, kilka lat widziałem i na przykład tłumaczył, co to jest gra w dziadka. Jakie sprawia wrażenie, prawda, jakie kształtuje cechy piłkarzy i tak dalej, i tak dalej, i wszystko. No ja mówię tak, trener Rumak,
A to jest jedyna rzecz, którą pan zapamiętał z tego programu?
zupełnie inny. Ja uważam zasadę tak, że żeby Lewandowski był wielki, to musiał strzelić bramki. Żeby ktokolwiek był wielki, Tomaszewski musiał bronić. Ja mówię tak, ja uważam Rumaka za Bardzo inteligentnego, młodego faceta z przyszłością. I muszę powiedzieć tak, jak ja miałem kilka przygód w Polsce jako prezes czy jako właściciel, to brałem młodych trenerów. Probierza, w Widzewie, Murawski, który był bardzo młody, przyjechał z Niemiec prawie nigdzie nie trenował. Ja kocham młodych trenerów i lubię młodych. Natomiast wydaje mi się, a może Rumako, ja wczoraj widziałem tam
No i co? No to dobrze.
A czyli pan mu pomógł, tak?
kilka razy, proszę?
Wychodzi na to, że teraz pan chce powiedzieć, że pan mu pomógł.
Na pewno mu nie zaszkodziłem. Ja uważam, że na pewno mu nie zaszkodziłem, wręcz przeciwnie.
Ale czy pana Znaczy my też byliśmy, szczerze mówiąc, zaskoczeni, że on przyjął nasze zaproszenie przed pierwszym meczem, bo to było przed pierwszym jego meczem, ale no dobrze, ale my mamy już trochę dosyć takich
Oczywiście, a trener...
Ale to dobrze powinno świadczyć o człowieku.
trenerów bez jaj, którzy mówią, ojej,
Ale Murawski wcale nie jest bez jaj.
Proszę?
kilka spotkań, ale mówimy o Rumaku.
Ale ja mówię tak, panowie, ale mówimy o Rumaku. Ale co chcecie powiedzieć, że Rumak już jest dobrym trenerem, złym trenerem, czy coś?
Nie, nic nie mówimy, tylko że
Nie. Ja na przykład byłem zdziwiony, że w ogóle pan na to zareagował. Nawet powiedziałem redaktorowi Smokowskiemu, że też temu Zibiemu się chciało w ogóle.
Mi się to, ja ci wam powiem. Nie, bo mi się, bo ja ci powiem dlaczego, bo ja uważam, że to jest materiał, to jest fajny facet.
redaktorze powiedziałeś. No i fajnie, i dobrze, że miał jaja, że tu przyjechał. Też nas zaskoczył, że przyjechał, ale już mamy dosyć takich trenerów, a często do nich dzwonimy. Nie, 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 ale sekundę, skończę.
No tak, tylko panowie, wiecie, jacy są dziennikarze, ja wam powiem, jakie jest dziennikarze. Dziennikarze,
Nie, wiecie co panowie, ja się boję, ja jeszcze parę spotkań zagram, to może przyjdę.
ja pamiętam jednego trenera w Polsce, który jak wygrywał, to wpuszczał dziennikarzy na konferencje, na pogadanki, do szatni, czy coś tego, a jak tylko był w nieszczęściu, to wszyscy się od niego odsunęli. I dla mnie to była taka trochę, bym powiedział, ojcowska przestroga, bo podejrzewam, że ja mam dzieci w wieku trenera Rumaka, mam córkę 34-letnią, nie wiem, ile trener Rumak ma lat. Ja uważam, że to jest fajny, inteligentny człowiek, ale jak zaczynasz trenować, wygrywaj mecze. Mecz po meczu, ci kibice lubili wszystko, natomiast medialnie graj swoją kartę spokojnie, bo jak pójdziesz 3 razy do telewizji, 3 razy będziesz opowiadał i przegrasz 3 mecze, to się nie potrafisz
No to było jego ryzyko, które podjął. Ja zawsze myślałem, że pan lubi ludzi
No i miał cojones.
Ale mi się wydaje, że akurat w tym momencie na początku chciał się tak troszeczkę przedstawić.
odważnych.
To było moje zdanie. To znaczy, ja nie mówię, że mam rację. Ja nie mówię, że rację. Ja na przykład wczoraj go widziałem, mówiłem, mi się podoba, jak drużynę prowadził podczas spotkania. To z drugiej strony powiedziałbym, że pewnie w czasie meczu, na przykład wczoraj widziałem, że tam był jeden zawodnik, którego zmienił, który wydawał mi się, że był jeden z najlepszych, a trzymał na boisku jednego trochę słabszego, czy coś. Ale ja muszę się jak najlepiej. Zresztą ja generalnie jestem do ludzi
Pozytywnie, no właśnie, dlatego byłem zdziwiony tym.
znakomicie ustawiony i życzę mu jak najlepiej i niech tak dalej idzie.
Znaczy, ja mam tylko jedną uwagę, bo tak sobie myślę właśnie po tym, co pan Zbigniew napisał na Interii, że gdyby Zbigniew Boniek w 75 roku został zaproszony do programu Liga+, gdyby taki istniał, to by przyszedł i powiedział do swojej...
Jesteś pewny?
Tak, tak mi się wydaje.
No, nie wiem, czy byś, nie wiem, czy, nie
Tak mi się wydaje,
No nie do
wiem.
czytając...
To
sprawdzenia niestety.
Miałby pan coś lepszego do roboty ewentualnie.
Znaczy nie, ja powiem...
inaczej ci powiem. W 75 roku co by było gdyby, ale ja muszę powiedzieć, ja w piłkę grałem 6 lat i grałem w poważnych klubach na zachodzie. I była telewizja taka, jak jest tutaj. Ja nie pamiętam kiedykolwiek i gdziekolwiek, żeby ze mną za dużo mogli rozmawiać podczas kariery.
Ale to nie były inne czasy.
Bo to chęć, ja ci powiem coś, ale jak mi się wydaje, dlaczego Mourinho lubią?
Dlaczego Mourinho lubią?
Lubią. Dlaczego Mourinho ma swoją cenę?
Bo rzadko przychodzi i rzadko się wypowiada.
Brawo. Pamiętajcie jedną rzecz. Im większa legenda, o każdym trenerze jest większa legenda, im mniej o sobie mówi, o swoich planach, o swoich koncepcjach. Im bardziej się wam otworzy, tym go mniej szanujecie.
No tak jak z kobietą, no,
No to już.
Tym go mniej szanujecie.
tak jak z kobietą.
To brawo.
To w takim razie <laughs>
Pozamiatane.
Takich trenerów się bardziej lubi niż takiego, którego zadzwonisz i panie trenerze, kto jutro będzie grał?
Odbiera.
Ale niech pan mi tylko mnie powie, niech pan nikomu nie mówi, to jest tylko moje... Panie trenerze... I ja uważam tak, że to jest materiał na fajnego trenera. Widać, inteligentny facet, młody, dobrze mówi, szybko, ma wiedzę. Czyli ja życzę, niech mu zrobi karierę, niech zrobi karierę, niech pojedzie na niech z Lechem zdobędzie tytuł mistrza Polski czy Puchar Polski za rok. W tym roku ma jeszcze szansę wygrać nawet i wejść do Wielkiej Czwórki, co było wielkim ratunkiem dla Lecha.
No ma, bo Jakiś felietonik prosimy na Interii o tym.
Nie, no już.
Zagłębie Lubin, GKS Bełchatów.
Jedziemy,
Bardzo
Pierwszy
jedziemy, jedziemy.
życzliwie pan się odniósł do twojej prośby.
Michał Wodziński, zapraszam.
Bardzo chętnie, bardzo chętnie tam Michał Wiąski coś będzie chciał, to napiszemy.
Oglądamy.